Witam serdecznie. Dzisiaj spotykamy się z Romanem Tchenem. Porozmawiamy o symbolice i symbolach.
No dla przykładu, znajduje się ktoś w dziewiątym roku własnym numerologicznym.
Mhm.
Otwiera firmę, nie wiedząc o tym, albo lekceważąc czasami, no muszę, ja mam takie przypadki. Nie no, proszę pana, ja muszę otworzyć, bo ja, bo ja nie mam wyjścia. Otwiera ten zakład, a wystarczyłoby te trzy miesiące jeszcze poczekać do pierwszego roku numerologicznego, własnego roku. I jest to rok, który sprzyja na rozpoczynaniu wszelkich właśnie inicjatyw. Jeśli ktoś świadomie ten znak przyjął i w jakimś złym celu, żeby osiągnąć swoje korzyści, krzywdząc powiedzmy innych, czy mając wpływ na, na zresztą yy, z prasy, czy z różnych literatury wiadomo, jakie, jakie działania, jak to się kończy te działanie wszystkich tych grup satanistycznych.
Mhm.
Natomiast moje, gdyby nam ktoś namalował taki znak, to bardzo często ludzie mówią, no to zamalujemy, ale zamalowanie nie daje, bo on gdzieś tam pod tą warstwą funkcjonuje. Przyjęliśmy ten pentagram pewnie też pod wpływem Rosji, czyli jakby bolszewicki symbol, czyli jakby antenka, nadajnik, odbiornik. No to wiemy, co przez ostatnie od lata, przez od czasów wojny świat, drugiej wojny światowej, co się działo. No i przede wszystkim korona. Korona ja zaproponowałem na swoim projekcie, projekcie, który tu jest właśnie widać na drugiej stronie, ale to, to powiem. Korona jest ostra, czyli bijąc jakby wzloty, upadki, wzloty, upadki.
Mhm. Ostatni banknot dwieście złotych, w którym to orła wsadzono do trumny wręcz.
No, w świetle wydarzeń, tak, to jest skandal.
To jest skandal, po prostu skandal.
W świetle wydarzeń ostatnich, a przede wszystkim jeszcze jak P O było przy władzy, no to podsłuchani ministrowie sami mówili, że Polski już nie ma.
Mhm. Tak.
Że ona tylko, czyli właściwie ta trumna to jest to, cośmy sami sobie przypominamy. Mało tego, no, na miłość boską, co chwilę znajdzie się jakiś nawiedzony, były naciski, żeby jej zabronić inicjować. No i w końcu zabroniono, zabroniono i atak, kler, atak, może nie wszyscy, ale paru takich ortodoksów atakował, w tym właśnie był ksiądz Roman Pindel, atakowali ją z wielką zaciekłością i powie, ona po prostu później z tego żalu e, zachorowała na raka. I jej słowa, które tutaj są e, pod tytułem Krucjata przeciwko zakonnicy. Mariusza oznajmiła, ja wiem, że mam raka. I zapytano, dlaczego nie chce leczyć tego raka. Odpowiedziała, jeśli umrę, to wraz ze mną zniknie cały problem, a zakon przestanie mieć kłopoty.